Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić oto taką tackę na słonecznik. Może nie jest ona jakaś epicka, no ale jest. No jak widać, nie zużywa ani kleju, ani taśmy klejącej, czyste zginanie. No i robi się ją tylko z jednej kartki papieru. No więc tak, bierzemy tą kartkę papieru, zginamy ją na pół. Nie musi być równo, no ale jeśli ktoś chce, żeby to estetycznie wyglądało, może to zrobić równo. Kiedy już mam taką zgiętą kartkę, odwracamy ją tak i robimy tutaj po środku taką jakby ściankę, która będzie odgradzać słonecznik od skorupek. Kiedy mamy już taką ściankę zrobioną, można ją jeszcze poprawić. Robimy następne. Jeśli już trochę trudniej robi, no ale można się nauczyć. Bierzemy taki kawałek kartki, mniej więcej takiej długości, zginamy go do przodu, a następnie robimy takie coś. Tak tutaj zaginamy, o tu. No i następnie w identyczny sposób robimy wszystkie inne ścianki. Oczywiście są to tacki jednorazowego użytku. Wprawdzie można używać je kilka razy, no ale ja akurat tak nie robię, bo to jest jedna kartka. No i tak, robię te wszystkie cztery ścianki. Je się nawet dość trudno robi, no ale można się nauczyć. Ja to już kilka razy robiłem, więc wiem, jak zrobić i gdzie ile trzeba mniej więcej zagiąć. Jest to bardzo proste, no i dość fajne. Kiedy na przykład nie musimy na zwykłej kartce odkładać słonecznika obok skorupek, czasami skorupki nam się wrzucają do słonecznika, no może oczywiście też do miseczek, no ale jeśli ktoś nie chce potem zmywać tych misek, może zrobić właśnie taką tackę z papieru. No więc tak, kiedy już mamy takie coś, no to to już praktycznie koniec filozofii. Wystarczy po jednej stronie nałożyć słonecznik, a po drugiej skorupki. Więc subskrybujcie, łapkujcie, dodawajcie do ulubionych. Cześć i nara.